Witam serdecznie, szczęść Boże, kto ma uszy do słuchania, niechaj słucha. Ewangelia według świętego Łukasza. Gdy rodzice przynieśli dzieciątko Jezus do świątyni, była tam również prorokini Anna, córka Fanuela z pokolenia Asera, bardzo podeszła w latach. Od swego panieństwa siedem lat żyła z mężem i pozostawała wdową. Liczyła już osiem, już sobie osiemdziesiąt cztery lata. Nie rozstawała się ze świątynią, służąc Bogu w postach, w modlitwach dniem i nocą. Przyszedłszy w tej właśnie chwili, sławiła Boga i mówiła o nim wszystkim, którzy oczekiwali wyzwolenia Jeruzalem. I tutaj się zatrzymajmy. Wielu ludzi chciałoby mówić wreszcie o Bogu, ale są do tego nieprzygotowani. Przez post i modlitwę, tak jak Anna, która jest prorokinią, ma osiemdziesiąt cztery lata i nawet taka staruszka może mówić innym o nim, bo, bo właśnie przyszła ta chwila i ta chwila jest ważna. Bóg y, chce nas przygotować do tej chwili, do tej ważnej chwili, gdzie będziemy głosić Jego imię, głosić Jego miłość ludziom, wszystkim, tym, których On nam da. Ale do tego trzeba się przygotować. Tak jak Anna. Zobaczcie, Anna długo się przygotowywała, bardzo długo. Ale Bóg może to skrócić. Naprawdę, dla Niego czas nie jest przeszkodą. On może wszystko, naprawdę. Spójrzmy na tą Annę, na to, kim ona jest, bo, bo to jesteśmy my. Ona jest wdową. Wdowa jest samotna, jest sama, opuszczona. Mąż zmarł. Nie ma nawet dzieci. Tutaj nie ma napisane, że ma dzieci, więc prawdopodobnie była bez, bez dzieci. I ta Anna pochodzi z pokolenia Asera i to jest bardzo ważna wskazówka, bo słowo Aser, imię Aser znaczy błogosławiony. Ale skąd ten błogosławiony wyszedł? Bo skąd się pojawia błogosławieństwo? Błogosławieństwo pojawia się z kruchości. Mamą Asera jest Zilpa. Ona go urodziła. Ale Zilpa jest służącą Lei, a Lea jest żoną Jakuba. A Jakub miał dwie żony, siostry, Rachelę i Leę.
Rachelę kochał, a Lei nie kochał. No i właśnie Aser pochodzi od Lei, która nie była jego matką biologiczną. Jego matką biologiczną była kruchość, Zilpa, służąca. Więc błogosławieństwo wychodzi z kruchości. My mamy być pokoleniem Asera, pokolenie, pokoleniem błogosławionych. No i jak, jak mamy to osiągnąć? Mamy spojrzeć na swoje rodowody? Na swoich dziadków, pradziadków? Nie, to nie o to chodzi. Bo my możemy stać się pokoleniem błogosławionych przez to, że pójdziemy za Jezusem. Jezus mówi o błogosławieństwach. Kto jest błogosławiony? Ubogi w duchu. Kto jest błogosławiony? Cichy, ten, który płacze, ten, który się smuci, ten, który jest czystego serca, który jest miłosierny, który jest tym, który wprowadza pokój, który złem na zło nie, nie odpowiada. Dob- zło dobrem zwycięży. Pamiętajmy o tym. To jest pokolenie Asera i Anna pochodzi z tego pokolenia. To nie jest pokolenie żmijowe, tylko pokolenie błogosławione. I teraz jeszcze ona jest córką Fanuela. To jest bardzo ważna wskazówka. Fanuel to znaczy Boże oblicze. My musimy mieć Jego oblicze w nas wypisane. My mamy się do Niego upodobnić. My jesteśmy stworzeni na Jego obraz i podobieństwo, ale przez grzech pierworodny straciliśmy to podobieństwo do Boga. I przez nasze grzechy osobiste też tracimy podobieństwo do Boga. Jak możesz być prorokiem Pana, kiedy nie jesteś podobny do Boga? Kiedy nie jesteś taki jak On? A nie jesteś taki jak On, jeśli nie żyjesz błogosławieństwami. Bo Fanuel też pochodzi z, z pokolenia Asera, z pokolenia błogosławie, błogosławieństwa. I, i wiesz, i, i możesz długo czekać na tą chwilę, aż, aż właśnie ona się pojawi w twoim życiu, że będziesz mówił o nim wszystkim, będziesz sławił Boga w ten sposób. My chcielibyśmy już teraz, żeby Biblia do nas mówiła, żeby Bóg dawał nam super ewangelizację, żeby wszyscy przyjmowali Jezusa, ale tak długo nie będzie. My chcielibyśmy się często też nauczyć ewangelizacji, jeśli już mamy takie pragnienie, tak jak świadkowie Jehowy. Co oni robią? Oni mają scenki. Oni przeprowadzają sobie scenki. Jak rozmawiać z drugim człowiekiem. Jakimi argumenta- argumentami go przekonać. No ale to są fałszywi prorocy.
W Kościele katolickim też znajdziemy fałszywych proroków, którzy no, głoszą różne, różne rzeczy. Obyśmy my takimi nie byli. E, możemy, możemy po prostu no, nie być przygotowani do tej właśnie chwili, kiedy Bóg nam się objawi i powie: teraz idź już, mów o mnie wszystkim. Święty Paweł na przykład w czasie tych misji, które tam miał, prze-, przeżywał coś takiego, że Duch Święty nie pozwalał mu mówić w jakichś tam częściach y, świata. Tutaj nie, tutaj nie. Dopiero przyszedł sen i w śnie y, jakiś tam Macedończyk mu się objawił i, i powiedział: przychodź do nas. No i poszedł tam, udał się tam do tego, do tej, do, do tej Macedonii. Ale wcześniej Duch Święty nie pozwalał mówić, bo jeszcze ta ziemia nie była gotowa, bo oni też nie byli gotowi na tamtą ziemię, na tamtych ludzi. Więc y, my musimy wyjść ze świata. Y, jak mówi święty Jan, apostoł w pierwszym czytaniu z dnia, wyjdźcie ze świata. Y, nie bądźcie, y, mm, nie miłujcie tego świata. W ten sposób wyjdziemy z tego świata, bo jak miłujemy świat, a świat idzie na skróty, świat chce wszystkiego doświadczyć natychmiast, świat nie chce czekać osiemdziesięciu czterech lat na, na, na błogosławieństwo, na szczęście. Świat chce to szczęście już natychmiast i za konkretną kwotę. Nic za darmo w świecie nie ma. Bóg kocha nas za darmo, ale nie bezwarunkowo, o tym pamiętajmy. Stawia warunki i Anna weszła w te warunki, weszła w błogosławieństwo. To są warunki, tak? Chcesz, chcesz doświadczać miłości, to musisz spełnić to, to i to, żeby doświadczać miłości. Bóg jest miłością, ale ty tej, tej miłości nie doświadczysz. Ona przejdzie obok ciebie, ona ciebie minie. Wyminie ciebie, bo Duch Święty ucieka od fałszu. A Duch Święty jest miłością. Więc święty Jan, apostoł, pisze do nas. Dzieci, piszę do was, dzieci, że dostępujecie odpuszczenia grzechów ze względu na Jego imię. Piszę do was, ojcowie, że poznaliście tego, który jest od początku. Piszę do was, młodzi, że zwyciężyliście złego. W jaki sposób? No, wchodząc w błogosławieństwo. I napisałem do was, dzieci, że znacie Ojca. On, on najpierw mówi, najpierw pisze, pisze, że pisze do was, a potem mówi, napisałem do was. Czyli to się ciągle powtarza. To jest taki cykl. Wszyscy, wszyscy tak samo muszą tego doświadczyć, tego błogosławieństwa. Nie ma, nie ma pójścia na skróty.
Ja często widzę, wy, te, wy pewnie też często widzicie, trawniki, które są posiekane takimi ścież, ścieżynkami, bo ktoś wydeptał sobie ścieżkę. Jeden, drugi, trzeci, potem zrobiła się taka kolejna, trawy już tam nie ma i ludzie tam chodzą. Jest droga z-, zrobiona, może dłuższa, na pewno dłuższa, bo wtedy nie, ludzie nie szliby na skróty, nie? No i potem przychodzi deszcz i co się dzieje? Kałuża, błoto, nie da się przejść, bo ludzie szli na skróty. Trawy nie ma, brzydko to wygląda i nic nie daje. Tak jak ta pożądliwość ciała, pożądliwość oczu i pycha tego świata. Tak się dzieje właśnie, że, to, że ten świat daje nam to. Szybko, już, teraz. Mam ból, jestem wdową, to już muszę znaleźć męża. Nie mogę być sama. Nie mogę się czuć źle. Muszę biec do psychologa, do psychiatry, na pizzę, na kebab, na taką modlitwę, na, tam, na inną modlitwę. Super, modlitwy są dobre, ale jeśli modlisz się nieczystym sercem, to taka modlitwa jest wstrętna dla Boga. I Bóg mówi, mam dość tych modlitw. W Biblii to jest napisane. Kto odwraca ucho od słuchania prawa, tego nawet modlitwa jest wstrętna, tak mówi Słowo Boże. I wielu nie chce o tym słyszeć, nie chce o tym pamiętać. Tyle mam dzisiaj do powiedzenia. Mam nadzieję, że to komuś pomogło. No i jak Bóg da, to widzimy się jutro. Z Panem Bogiem i pozdrawiam. Nie idź na skróty. Czekaj na tą chwilę. Jak Krajewski śpiewał. Czekasz na tę jedną chwilę.